Siemanko, z tej strony Kairos Recon. Dzisiaj gramy na mapie Zatoka Omańska. Jest ze mną ponownie VoyraZ. Przywitaj się.
Siemanko.
Gdzie jesteś, przyjacielu?
Ja nie żyję. Czekaj. O, właśnie się rozpierdoliłem o ziemię. Złamałem obydwie nogi i kolano.
Ja też dosyć szybko zginąłem.
Na jakim punkcie jesteś? Jest helik, ale już ktoś nim leci.
Ale nie ten. Ja jestem na C.
Kurwa, u nas na statku strzelają. A chuj z takim grą. Wypadłem do wody i... Eee. Chuj nie robota. Yy, na C?
Nie, teraz jestem w odrzutowcu. Tam zginąłem.
Aha, to ty mi go wziąłeś? Dobra, dzięki.
Czołówka z odrzutowcem. Epicka sprawa.
I co, ale zaliczyło ci kile czy coś, czy nie?
No właśnie nie. Viper czeka. Mam Vipera, gdzie jesteś?
Ja w, na domu.
Nie. Dobra.
Ale strzelają.
Gdzie jesteś?
Ja w heli helikopterze. Yy, nie żyję.
To zresp się na lotniskowcu.
Już się rozumiem. A co, masz coś?
Helikopter.
No chyba tam ticketów niedużo zostało z tego co jest. I zgają do ciebie.
O, jesteś.
A nie, jest ticket, coś źle patrzyłem. Oznacz, że jakiś cel. Yy, nad nami jest helikopter.
Może A?
Może być. A do tego nie przejmiemy z helikoptera. Strzela do nas. Yy, z tyłu. Mam wyskakiwać?
<laughs> Nie, nie.
Ktoś nas namierza.
O.
No, a mówiłem wyskakiwać.
Dobra. Ale nie wiem, co to było.
Yy, ten. Samolot.
Helikopter.
Samolot. Mnie zabił flankę.
Nie helikopter.
Yy, <laughs> nie mamy nic, żadnego transportu, żadnego punktu.
No.
Co robimy?
Nic, czekamy. Nie ma innego wyjścia.
A helika?
Zaj- yy, zajęli już. Już to już dawno.
Mogliśmy łodzią płynąć w sumie.
O, może mi się uda. Skurwysyn. Ja... No, no, no. Ej, weź zastrzel tego kierowcę.
Nie da się, bo to normal.
Ej, nikt do niego nie wsiadł.
Wsiadł, tylko po chwili wyskoczył, miałeś farta.
Ja.
Teraz ja muszę znaleźć jakiś transport.
O, o, no dobra. <laughs> Czołg mnie zestrzelił.
Szybko.
Zresztą, no to jest moje latanie. Yy, mam helikopter.
Vipera?
Tak, yy, nie. Ten, ten drugi taki. Możesz się ładować do mnie. Spoko, przeżyjesz.
Wolę nie ryzykować.
<laughs> A z niego się nie da strzelać. Ja będę tak. O, tu sobie lecę, za chwilę się przełączę na działko i tak będę ratował. Zresp się, gdzie ty jesteś? A tam, widzę.
Ja na G.
To lecę po ciebie i te... I zrobimy jakieś place'y dobre. Kurwa, strzelają.
Poczekaj, wyjdę na ten duży budynek.
Ja cię widzę. Spoko.
Ja ciebie też, ale na budynku będziesz miał łatwiej wylądować.
Ale strzelają do mnie. Lecę na spadochronie. A kim grasz? Snajperem, że idziesz na budynek?
Nie, chciałem wyjść, żebyś się nie zabił, lądując.
Aha, a. Dobry plan. Nie powiem, że nie. No, powiem ci, że rzeźnia jest. Jeszcze czołg do nas jedzie. B M P, ale próbuję tu ninja z C cztery zrobić. O, chuja, nie udało się.
A już miałem się respić.
Trudno. Chyba źle zrobiłem, że się na to zrespiłem, tak?
Jeszcze żyję.
O, ale ja nie. A to jest norma! A.
No tak.
Dobra, dostałem dziesięć kulek, ale i tak zdechłem. Kurwa, strzelają do tych czołgów. Zresp się w tym Venomie, co leci. Podlecimy sobie gdzieś, a ten kierowca jest w miarę dobry, nie?
Co mówiłeś?
A żebyś się zrespił ponownie.
Zrespiłem się.
Ej, ten technik może naprawiać helikopter, jak lecimy w powietrzu?
W tym helikopterze chyba tak.
O kurwa. Wyskakujemy? Tak, wyskakuj. Bo się koli.
Naprawiam cię.
Koli się.
Nie! Naprawiałem cię.
Ale to nie ja leciałem.
Aha, to sorry.
<laughs> Ja przejmuję B. Oliwkowy Ford. O kurwa, no czołg mi tu przyjechał. No nie. A.
Chyba źle zrobiłem, że się zrespiłem na tobie.
E, dobrze, bo przejmiemy. Albo nie przejmiemy. Ej, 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 z tyłu.
<laughs> Samobójstwo.
No, ja chciałem podłożyć C cztery, ale nie trafiłem. Kurwa. Ty mi wziąłeś ten?
Nie.
Nakurwiają. Co to jest pan, pan Chris S jeden? To jest działko przeciwlotnicze?
Tak, tak. To, co jest u nich na rozstawieniu.
Pierwszy raz. Y, mam Vipera.
To czekam na budynku.
Nie mam. Venoma mam.
A, to nie.
Gdzie, gdzie czekasz?
Na tym budynku przy G. Na górze.
Aha, dobra, to lecę po ciebie. Jak dolecę, bo wiesz. Mi to może woda trochę w oceanie przeszkodzić, ale to tylko...
Jestem ostrzeliwany, więc pośpiesz się.
No lecę, a do mnie w ogóle nikt nie strzela. Nikt. Wcale, o kurde! Ty widzisz mnie, jak lecę?
Niestety.
<laughs> O kurde. Ej, zastrzelił mnie! <laughs> Zastrzelił mnie z samolotu, kierowca.
To po co ja czekałem?
Nie wiem. Ale mam Vipera, czekaj, zaraz to powiem. Ale nie ja steruję, kur. Ale może trafię na dobrego kierowcę i punktów sobie nabiję, bo na razie to zamykam tabelę z dziesięcioma punktami za to, że się zrespiłeś na mnie.
Mam helikopter.
O, ja lecę w środku.
Gdzie jesteś?
W środku Vipera.
A, Vipera.
Strzelamy do czołgu. O, Jezu, unieruchomienie pojazdu. Ej, rozbijesz się! No zapieprzony cymbał. Jeszcze we mnie pierdolnie tym czołgiem. <laughs> Nie. Co ja zrobiłem? Y, dostałem punkty. Wiesz, jak zabiłem kolesia? Pisał po prostu VoyraZ zabity tam jakiegoś ziomka. Co ty zrobiłeś?
Uuu, nie wiem. Musiałem o coś zahaczyć.
Leć, leć! Strzelają do mnie, nie, ja wysiadam.
B M P?
Kurwa, Javelin, wszystko.
To resp się na mnie. No jednak się już nie zrespisz.
Respię się w tym. Ej, no nie! Zajechał mi drogę tam jeden. Lecę w F trzydzieści pięć. Chociaż, o kurwa, ocean. Ej, strzelają! U nas na resp... nie.
Na A nie ma się co respić.
W ogóle się nie ma gdzie co respić. Tak nas orają, że to jest nieporozumienie.
Trzeba poczekać na odrzutowiec i przejąć punkt, który się gdzieś dalej znajduje.
Jakiś D albo...
No właśnie.
Albo tamten, ten, ten.
Najlepiej byłoby, byłoby przejąć F, według mnie.
F?
Tak.
No, no, F albo D właśnie. Ja się respię tam u naszych będą. Jesteśmy na D. Kurwa, mnie nawet snajper. A chuj, sam.
Mam helikopter.
No, to zaraz się tam zrespię za pięć sekund. No dobra, jest.
Patrz jak, popatrz jak A jest zaminowane.
A z tych, a z tych działek w ogóle w tym helikopterze ja robię jakąś krzywdę czołgom czy coś?
Czołgom nie.
O, chuj rok ostatnio tak robi. A samolotom?
A tego nie wiem, ale chyba tak.
Bo tu go pizgą ładnie.
No to lecimy na F. Ciężko tu jest przeżyć chociaż przez pięć minut.
No nie? Popatrz sobie na moje... A nie, mam dwa. Dwa czternaście. Król.
Postaram się dobiegnąć do ciebie.
Ktoś do mnie...
To ja.
A, straszysz mnie.
Może A?
Gdzie jest? Kurwa, nie, a, na, a, a nie ma nawet co próbować. Chodźmy na F. Nie, nasze jest. Dobra, to chodźmy na to A.
Jedzie dwóch kolesi w samochodzie. Więc tam się pilnuj.
Ale z której strony?
Od A do...
E, widzę go. Szmato, zginął. Chodź, respcie na mnie. Respcie na mnie, szybko i po, po prawej są gdzieś, po prawej na mapie.
Jestem, jestem. Gdzie po prawej?
Po lewej na mapie, teraz po lewej. O, tu gdzieś byli. E, ty, ręczny jest tu na spacji, czy nie?
<laughs> Nie.
Kurwa. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Widzisz go? Ja go rozjadę. Tam, ty kurwa, jebany. No sam, zabij go.
Nie, przegrzało mi się. Czekaj.
No nie, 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 ja w to nie wierzę.
Stój, stój.
Zginął, zginął.
<laughs> Ej, abym go tam rozjechał, byłem blisko.
Biegnie drogą.
A to on jest mój!
I tak nie trafisz.
<laughs>
Ja go zabiłem.
Wiem.
I zginąłem.
Spoko, ja tu od... ucieknę. Resp się z powrotem.
Jestem. Na wprost.
Czekaj, ja uciekam, bo dostałem kulki. Gdzie?
Yy, o, teraz jest prosto.
Jadę.
W prawo. Tutaj w tych kamieniach, gdzie strzelam.
A nie widzę gdzieś tam.
Dobra, zawróć. Tutaj już nie ma nikogo. Chodź na A. O! Właśnie spadł koło nas. Dobra, zginął.
Na A? A tam będzie za zaminowane.
Tak, jedź na A. Czekaj, bo snajper jakiś do mnie strzela. Musisz się ruszać. Albo nie, bo tam B M P jedzie, uciekaj.
Może na E, bo nam przejmują.
Dobra.
O Jezus.
<laughs> A mówiłeś, że A jest zaminowane.
Dobra. O. Przypadek.
Resp na E.
Na E? A Weno... A. Na tobie się stało. Oznacz jakiś cel.
Już.
Yy, oni są tam naprzeciwko nas. Zresp się na mnie. No.
Nikogo nie widzę, a co chwilę umieram.
Ja tak samo mam.
Zresp się na mnie.
Jestem na E już.
Albo się nie resp, bo zaraz ją wodę rozbiję.
Ty jesteś pilotem?
No. Możesz patrzeć.
Nie jestem pewny, czy chcę.
<laughs> No patrz. <laughs> Nie, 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 nie. Nie. Dobra, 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 o wodę się rozbiłem. Kurwa, chujowe są te helikoptery.
Bo poczekaj, zrespimy się na sobie.
Jak ja w wodzie jestem i nie wiem, co zrobić. Samobójstwo chyba popełnię, bo bym tam dziesięć minut płynął do brzegu.
Chodź do Vipera. Znaczy, nie do Vipera, do Venoma.
Dobrze. Venom? Okej. Co, co ty tak pikujesz?
Na który punkt?
A na który ci pasuje?
Mi to jest wsio równo.
Ja bym to... Ja bym... G może? Albo F? Albo może D nawet.
D?
No. Ale wiesz, ktoś do nas strzela i to kurwa tego odrzutowca. A zaraz zawróci nas rozpierdoli.
Tam jest B M P pod nami.
Wiem. Ja skoczę i z C cztery to. Jak mi się uda, to akcja roku. Ale mi się nie udało. Eee, źle wylądowałem. Jeszcze koło czołgu wylądowałem. Ale czołg se rozwalę. <laughs> Nie, patrzy się na mnie. No nie, no nie, no nie, no nie, no nie. Śmierć.
Nie, czołg jedzie do nas. Nie resp się na mnie.
<laughs> Widziałem tak, zatrzymałeś się już. Strata nadziei. A tu czołg ci w plecy.
Dorwałem Vipera.
Wyląduj, to wyląduj z powrotem.
Ale już jest strzelec.
A to ja go zabiję.
Ale to jest normal.
No.
O, nie ma strzelca. Gdzie jesteś?
No, y, ja jestem na, no wiesz, na statku.
Czekaj, jestem ostrzeliwany.
A nie naprawię. <laughs>
No, nic się nie dało zrobić.
Zajebał mnie. Ej, ej, ma to łap. <laughs> O, za to, że patrz. Widzisz ten, widzisz ten, ten samolot? Co leci, ten nasz?
No.
Patrz. Nic się nie stało. A wysadziłem na nim C cztery.
To są uroki normala, niestety.
Aha, bo to normal. Ja... To sam siebie też nie zabije C cztery?
Możesz, możesz się chyba zabić.
<laughs>
Oho.
Dobra. Trzeba się tam jakoś dostać. Viper jest.
A, a ja nie żyję.
Nie.
Jest F trzy. Chuj, a taka gra to nie gra. Ej, to działko mogę zniszczyć? Nie.
Nie. Chodź do Venoma.
To gdzie ty poszłeś?
Venom. Już nie zdążysz.
A, odleciał. Kurwa. Nie, nie, to nie ma sensu na tej mapie grać, ja jeśli nie mam żadnego punktu.
No właśnie.
Ty gdzie jesteś?
No w Venomie, w powietrzu.
Dobra, to ja się na nim zrespię i spróbujemy coś. To tak chujowo.
Mam samochodzik.
O, ja próbuję wylądować gdzieś na dół. A wyląduję na dźwigu. Jestem na dźwigu. O, zabił mnie snajper. Ujna, coś mi nie idzie na tej mapie. Może F trzydzieści pięć i coś ugram? No, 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 jest moje. Chyba się nie... To, a gdzie pisz?
Co?
Gdzie piszę, na jakiej wysokości jestem?
Yy, leciałem odrzutowcem.
Ale to tak fest wysoko byłeś, czy nie?
<laughs> No, tak fest wysoko.
I nie otworzyłeś spadochronu?
Nie, spadałem po prostu w dół, no i zabiłem się i dostałem ten nieśmiertelnik.
Czekaj. Może też już będzie.
Spróbuj.
No, no. Wyskakuję, bo i tak mi rozwalą. Ale czy ja wyląduję na ziemi, czy we wodzie? No, ciut, do ziemi, do ziemi, do ziemi, do ziemi. Jest ziemia. Samo, jest. Na miazgę.
No właśnie.
<laughs> Na miazgę. <laughs>
No nie wiedziałem, że jest taki nieśmiertelnik.
Ja też. Strzelają do ciebie. Nie, żebym ci coś mówił. Co ty robisz?
Ląduję. No nie, samobójstwo.
Kurwa, zabiłeś. <laughs> Ja wyskoczyłem i mnie zabiłeś.
Nawet nie samobójstwo, tylko pech. No i koniec.
To włączaj szybko.
Trzecie miejsce.
Włączasz, czy nie?
Tak. No dobra, to dzięki za nagranie.
O, dzięki, dzięki też. Na razie.
Na razie.
Cześć.